Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w kolejnych czytaniach. Wracam do trzymiesięcznych czytań, bo pamiętam, że je lubiliście. I dla każdego znaku zodiaku pamiętajcie, że warto słuchać nie tylko swojego znaku solarnego, ale również znak księżycowy, lunarny, a także ascendent, czyli ten znak wschodzący. Solarny znak odpowiada za naszą pozycję w świecie. Ascendent odpowiada za to, jak się prezentujemy, za naszą osobowość. Też jest powiązany z descendentem, czyli naszymi kontaktami z innymi i jak inni na nas reagują. Tutaj te relacje najbardziej się zaznaczają. Natomiast księżyc, znak księżycowy to kwestia stanów emocjonalnych, psychiki, też takich wewnętrznych zasobów, pomysłów, kreatywności, też tematów głęboko podświadomych. Także warto posłuchać prognozy dla kilku znaków zodiaku. Pięknie Wam dziękuję za Waszą uwagę, za subskrybowanie mojego kanału. Z całego serca dziękuję za Waszą obecność podczas targów. Miałam w ten ostatni weekend sposobność poznać moich słuchaczy również w zakresie prywatnym, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem i bardzo Wam za te spotkania dziękuję. Przede wszystkim dziękuję za to, że Wy dziękujecie mi za to, że ja jestem, za to, co robię. Mówię do kamery, mówię do mikrofonu i tylko energetycznie Was czuję. Może tylko, a może aż, tak? Bo ten odbiór jest najważniejszy, ale jednak nie mam na bieżąco nikogo przed sobą, tak? Więc jest to zupełnie inny kontakt, zupełnie inny odbiór. To był naprawdę cudowny weekend. Zapewniam Was, że będę jeszcze bywać w Warszawie. Bardzo możliwe, że w ciągu najbliższego czasu też będę gdzieś indziej w Polsce na tego typu wydarzeniach ezoterycznych. Na pewno też w tym roku planuję być na Castle Party, ponieważ uwielbiam to wydarzenie też osobiście.
Bardzo dziękuję za lajki, bardzo dziękuję za udostępnienia, za komentarze. Wszystkie czytam, nie zawsze komentuję, bo nie zawsze mam taką możliwość, ale wszystkie czytam, biorę sobie do serducha. Dziękuję Wam za Waszą energię, za to, że jesteście. Okej. Myślę, że wszystko omówiłam. Zapraszam do czytań prywatnych, do zamawiania portretów tarotowych, do czytania mojego bloga. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem CBD, również zapraszam. Można się ze mną w tym zakresie konsultować. Ok. A teraz przechodzę do znaku zodiaku. Cześć koziorożce. Prognoza dla Was na kwiecień, maj, czerwiec 2024. Królowa buław, Królowa mieczy i dwójka kielichów. No miłość się tutaj pokazuje, kwestie relacji, związków, intymności, takich szczerych rozmów, nie tylko w partnerstwie, ale również pomiędzy przyjaciółkami. Te przyjaciółki się pięknie uzupełniają, to jest ogień, to jest powietrze. Mimo iż są zupełnie jakby w innym punkcie życia, mają powiedzmy inne ambicje, inne zapatrywania na życie, inną sytuację życiową, to tutaj jest pełne porozumienie. Te energie, powietrze i ogień się komplementują. Może być sytuacja jakiejś miłości, powiedzmy, homoseksualnej, także zobaczymy, czy mamy tutaj dwie kobiety. Taką energię wyciągnęłam. Nie muszą tak oczywiście być, ale tak się to ładnie pokazało. A z kielichów jest wyzwaniem. Tutaj dużo może być osób tobą zainteresowanych i trudno jest wybrać. Taki stan może już trwać od jakiegoś czasu. I w tym sensie te dwie królowe to są rywalki, konkurujące ze sobą kobiety. Ale mogą być to po prostu też dwie przyjaciółki, które są w takiej samej jakby sytuacji uczuciowej. Tutaj miłość jest problemem. Może sytuację życiową mają odmienną, ale łączy je temat miłości. Piątka buław to też jest spór pomiędzy osobami tej samej płci w przypadku tych dwóch królowych i Będzie trudno jakby przy tym asie kielichów zachować dystans, emocje tutaj mogą wziąć górę. Piątka buław może też pokazywać wspólną pracę dwóch osób, na przykład wspólników, nad jakimś projektem, który w perspektywie czasowej przyniesie, jest to oczekiwane, albo są takie nadzieje, czy też zamiary, przyniesie jakiś dochód. Tak, jak najbardziej. Jest tutaj jakiś pomysł, jest jakaś idea, która już jest realizowana. Być może też sprawy uczuciowe w jakiś sposób Ciebie bądź Twojego wspólnika, wspólniczkę, nie wiem, kolegę, koleżankę z pracy absorbują i odciągają uwagę od pracy. Tutaj może być taka też sytuacja. Może być też tak, że kwestie prywatne wręcz powodują, że kogoś nie ma w pracy, że ktoś znika nagle. Zwróćcie uwagę na tą piątkę buław, bo tutaj może być sytuacja, gdzie relacja między dwiema osobami jest zaburzona przez wpływ osób trzecich. Być może przez środowisko zawodowe, być może po prostu przez kogoś z bliskiego otoczenia. Mieliśmy tutaj królową buław, królową mieczy, może jedna z tych dwóch energii. Tutaj też może być przyjaźń pomiędzy starszą i młodszą kobietą, pomiędzy matką a córką, jak najbardziej. Tutaj jedna z tych osób może być w jakiejś nowej fazie życia i dlatego potrzebuje wsparcia tej drugiej, jakiejś konsultacji też, tak? Królowa Mieczy to często jest też lekarka, terapeutka, jak najbardziej. Dobrze. W jakiej jesteś ty energii? O, w energii sądu. Z otoczenia przychodzi giermek mieczy. Czyjaś niesłowność, tak? Tutaj mamy. Bądź ostrożna, uważny. Zwracaj uwagę na to, co mówią inni, jakie składają deklaracje. Bądź konsekwentny i konsekwentna w swoich decyzjach, w swoich zachowaniach. Są jakieś osoby niesforne w Twoim otoczeniu, giermek mieczy, może dzieci, może wspólnicy właśnie, może Nowi klienci, z którymi trudno jest się porozumieć, z którymi trudno coś wyegzekwować, nad którymi trudno zapanować. Możesz też w tym najbliższym okresie mieć trudność z porozumieniem się z kimś, tak? Tutaj ktoś w jakiś sposób się buntuje. To może być dziecko, to może być też partner. Ktoś, na kim tobie zależy. Pokazuje się też nowy członek rodziny, który jest, to może być partner, na przykład kogoś wprowadzasz do rodziny, partnerkę. Może być jakieś spotkanie rodzinne tutaj. Może być tak, że rodzina dziwnie, dziwnie zareaguje. Tak? W tej piątce monet jest brak zrozumienia, coś trzeba będzie po prostu tutaj wyjaśnić, dopowiedzieć. Giermek mieczy oczekuje prawdy, a więc jeżeli coś ukrywasz przed bliskimi lub też vice versa, to giermek mieczy zachęca, żeby być szczerym i autentycznym. Też takiej szczerości i autentyczności może od Ciebie wymagać partner, dziecko również, tak? Jeżeli jesteś w trakcie jakiejś sprawy sądowej, to tutaj może chodzić o opiekę nad dziećmi, może chodzić o jakieś dobra, które Ci się na przykład na dziecko należą, albo które Ci się należą z racji tego, że się uczysz, szkolisz. To tutaj, jeżeli będziesz dobrze poinformowany, jeżeli będziesz pilnował przepisów, jeżeli będziesz egzekwował to, co usłyszysz, sprawdzał, też domagał się swoich praw, to jest ogromna szansa, że otrzymasz to, na co liczysz. W sądzie są jakieś rekompensaty, są odszkodowania, są wygrane sprawy sądowe. Bierz wszystko na chłodno i zdystansuj się do emocji, tak? A wygrasz. Po prostu taką postawą wygrasz. W dziewiątce buław też umiejętnie określamy innym granice. Jednocześnie mamy takie poczucie, że nie jesteśmy sami. Mamy wsparcie na przykład rodziny, bliskich, przyjaciół. Może tutaj też być taka sytuacja, że jakaś sytuacja wchodzi w taką fazę, że tak powiem, końcową, ostateczną, zamykającą i jeszcze, jeszcze trochę tutaj musisz się postarać, wytrzymać, popracować.
Zanim pójdziesz właśnie w tą nową drogę, drogę głupca, nowych możliwości, tak? Także bardzo intensywny miesiąc, w którym trzeba będzie lepiej się zorientować w sytuacji. Być może trzeba będzie też przeprowadzić jakieś rozmowy z bliskimi, trudne rozmowy, ale takie, które po prostu oczyszczą atmosferę i też pozwolą Ci się uwolnić od jakichś starych historii, od jakichś traum, od jakiegoś poczucia też porzucenia, odrzucenia. Być może też będziesz tutaj przemyśliwał tematy związane z dziećmi, z ich edukacją. Możliwe, że będą potrzebne w tym okresie jakieś korepetycje dla dziecka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wspaniałego kwartału. Dziękuję. Wszystkiego dobrego i pa pa.